Kanang nabili abi tulo na lang.
Dzień dobry, z tej strony Dawid z kanału Danvield na Filipinach. Przed chwilą widzieliście Baneksa, kuzyna rodziny, który no, wymyślił ciekawy sposób na trzaskanie lodu. A po co go trzaska, to pokażę Wam już za chwilę. Dzisiaj mamy oczywiście ten pogrzeb taki właściwy z ceremonią w kościele. No, myślę, że się tutaj nie będę za bardzo zagłębiał, bo chcę uszanować gdzieś tam, wiecie, rodzinę. Natomiast no, coś, coś Wam na pewno pokażę, bo już na ten temat jeden film jest, gdzie no, opowiadałem mniej więcej, jak to wygląda. Teraz pokażę Wam rzeczy, które mogą Wam gdzieś tam, powiedzmy, już nie tylko pobudzić Waszą wyobraźnię, ale może i zrozumieć pewne rzeczy. A oczywiście dzisiaj, żeby wszystkim ułatwić jakąś pracę, bo każdy ma coś do zrobienia. Wierzcie mi, o piątej rano trzeba było wstać, żeby wszystko załatwić, a kuchnia jeszcze nigdy nie była tak pełna, jak Wam nieraz pokazywałem różne rzeczy, co tutaj się dzieje, między innymi jak sam uczestniczyłem choćby w no, dzieleniu świni, tak, ciachaniu mięsa i tak dalej, i tak dalej, to dzisiaj wolę się tam nie zagłębiać. Myślę, że wy też nie chcielibyście zobaczyć tego, co się tam dzieje, bo podejrzewam, że mogłyby się posypać komentarze, które niekoniecznie byłyby no, pozytywne i zrozumiałe, przynajmniej dla rodziny, bo tutaj tak jest, no i nic z tym nie zrobimy. Zazwyczaj mój samochód stoi tam, gdzie teraz ten Hilux, no i dzisiaj się wcisnąłem tutaj w te <laughs> ciasne przejście. Pokażę wam z drugiej strony, co tutaj się dzieje. No i ten lód oczywiście był potrzebny do tego, żeby tutaj w tych takich styropianowych pojemnikach poukładać różnego rodzaju napoje, no i żeby one przynajmniej, powiedzmy, wytrzymały do końca dnia. Tak jest, bo ta izolacja z tego styropianu wystarcza. No tutaj ten pojemnik oczywiście zostanie uzupełniony wodą. No i całe, całe auto to jest, można powiedzieć, no, załadowane. Dzisiaj chyba nie będę nikogo brał, tylko sam, same rzeczy. I jeszcze mają tutaj hamburgery zostać zapakowane. Hamburgery są już w kartonach. I jeżeli chodzi o hamburgery, jeżeli chodzi o hamburgery, to oczywiście zostały one nam dostarczone e, tylko w woreczkach, no a myśmy je przepakowali oczywiście w takie papierowe, żeby to było w miarę taki, wiecie, zestaw zjeść i wyrzucić do, do kosza pozostałości. No i oczywiście jest to wszystko w kartonach, także no, ta pogrzebowa organizacja jest naprawdę na wysokim poziomie. Oprócz tego wszystkie miejsca zmieniły się oczywiście w miejsce parkingowe, także jest tutaj dużo motocykli.
No i kawałek dalej też oczywiście są dzisiaj nie tak dużo, ale wcześniej jak tutaj, że tak powiem, przyjeżdżali goście, bo to przez cały tydzień jak ta trumna jest w domu, to oczywiście były porozkładane stoły, krzesła, no i oczywiście wieczorem było, wiecie, takie granie w karty, no i różnego rodzaju inne rozrywki. To jest takie typowe na, na tych pogrzebach e, filipińskich. Po właścicielce oczywiście został piesek, który się nazywa Dikaj. No i przypięty jest tutaj na łańcuchu, bo kręciłby się wszędzie. Jak ciocia jeszcze żyła, to pies był taki, wiecie, kurczę, no niedotykalski, nie chciał się dotykać. Zawsze krzyczał, szczekał na wszystkich, żeby się tam nikt nie zbliżał. A teraz jakoś tak, no jest, jest inaczej. Psy też to odczuwają, ogólnie zwierzęta, także Dikaj, no, Dikaj, Dikaj, dobra. Starczy, pokazałem wam. Pójdziemy sobie porozmawiać. Dobra, słuchajcie, znalazłem sobie takie miejsce, gdzie myślę mogę usiąść, bo jest naprawdę dużo ludzi. Um, nie wiem za bardzo, jak wytłumaczyć wam pewne rzeczy, żebyście zrozumieli. Powiem tak, e, filipińskie rodziny są zazwyczaj bardzo liczne. W związku z tym nierzadko jest tak, że mm, te rodziny, część mieszka koło siebie, część gdzieś tam na Filipinach lub za granicą. I w ciągu tego tygodnia, gdzie ta trumna jest wystawiona w domu zmarłego, ci wszyscy ludzie przyjeżdżają. I no jest tak, że słuchajcie, ludzie są tu mega gościnni, bo to nie jest tak, że gdzieś tam sobie szukacie hotel i, i zaraz, wiecie, wszystkich stać na ten hotel, tylko rodzina zazwyczaj udostępnia, czy to podłogę, czy to jakieś kanapy, kanapy, wersalki i tak dalej. Więc zazwyczaj przez ten czas to jest tak, że <laughs> jak to mówią kolokwialnie, w tym domu jest jak w ulu. No i teraz faktycznie jest też taka sytuacja, że ostatnią noc na przykład kuchnia szła pełną parą, także ludzie się zmieniali i teraz tak naprawdę no wstając rano staramy się, żeby, wiecie, no być cicho, bo ci ludzie, którzy pracowali w nocy, one teraz, oni teraz śpią, także no to jest tak, że my teraz robimy tą część przygotowawczą. Ja też za dużo nie będę poświęcał na dzisiejsze wideo, bo chcę być pomocny i też no, mam pewną przydzieloną część dotyczącą właśnie tego całego pogrzebu, także dzisiaj ja przynajmniej będę przewoził jakieś tam pewne towary, nie ludzi. Zazwyczaj było tak, że przewoziłem ludzi, no dzisiaj jest kilka pick-upów, z tego co widziałem już są trzy, więc trzy plus to, gdzie tutaj siedzę, więc no ludzie będą mieli przewóz. E, oczywiście dzisiejszy pogrzeb odbywa się w innym miejscu, w innym mieście, więc e, no Będziemy musieli tam przejechać, ale to już tamtej części wam nie będę pokazywał, bo myślę, że e, no kwestia, wiecie, jakiegoś tam powiedzmy jakiejś uroczystości w kościele jest wam bardzo doskonale znana. Następna część, czyli cmentarz, no to jest właśnie wymurowany taki, powiedzmy, nazwijmy to sarkofag, który zazwyczaj jest kilka dni wcześniej właśnie przygotowywany. Ja pamiętam gdzieś dwa dni po tym, jak trumna się znalazła w domu, no to rodzina kupowała materiały, tam te hollow blocksy filipińskie, czyli te pustaki, no i ktoś jechał na ten cmentarz, żeby tam w tym miejscu, gdzie zazwyczaj już jest miejsce e, rodzinne, żeby po prostu no, zrobić taką dostawkę, tak, no i ta dostawka oczywiście została ładnie gdzieś tam wytynkowana w taki sposób typowo, wiecie, no prosty filipiński. No i dzisiaj po prostu ta trumna będzie umieszczona w tym sarkofagu, także tak to mniej więcej wygląda. E, powiem wam tak, moje takie odczucia odnośnie tych pogrzebów, bo one są no inne niż, niż w Polsce. Ja dzięki temu, że na Filipinach tutaj widzę, jak to wygląda, to jestem w stanie zrozumieć, dlaczego u nas pogrzeb jest jednodniowy i nie wyobrażam sobie wręcz, wiem, że to dziwnie brzmi, ale nie wyobrażam sobie, żeby u nas pogrzeb w Polsce miał gdzieś, no kurczę, być tygodniowy, bo tak, jedna rzecz to jest taka, że tutaj takim już normatywem filipińskim to jest to, że ludzie przez ten cały okres czasu, kiedy ta trumna jest w domu, potrafią nie pracować. Może nie wszyscy, ale większość. I widać to takie jakby rozleniwienie, które się wszystkim udziela. Um, ja może tak to odbieram, bo no powiedzmy szczerze, że uważam siebie za osobę pracowitą, więc dla mnie to takie jakby... Mm, jak to nawet nazwać, kurczę, poczucie, że są, nie wiem, święta, jakiś dzień wolny od pracy, a kiedy jesteś w transie i pracujesz, to tak nagle odczuwasz, że wszystko wokół ciebie hamuje, zwalnia i właśnie to jest taki moment, kiedy ja też tutaj to, to odczuwam i bynajmniej nie jest to dla mnie budujące, bo ja też zauważyłem, właśnie to mi szwagier kiedyś powiedział, on jest takim, można powiedzieć, elektrykiem spawaczem, ma, ma pewnego rodzaju, powiedzmy, jakieś doświadczenia i chciał nawet kiedyś pracować za granicą, bo, bo są Filipińczycy, którzy po prostu chcą, ale on to zawsze tłumaczył tak, wiesz, słuchaj, jeżeli idziesz do brygady, tam powiedzmy jest dziesięć osób i ty jeden się starasz, gdzieś pracujesz, a reszta siedzi albo się nie stara i tak dalej, to zazwyczaj jest tak, że nazwijmy to taką aspiracją, tak, że ta aspiracja potrafi iść w, zgoła innym kierunku i ludzie po prostu no, zaczynają wszyscy gdzieś tam flapcić i, i siedzieć, nie? Więc to tak mniej więcej wygląda. Natomiast to, co jest fajne, to widać tą życzliwość tych ludzi, to, to zgranie, że, że te pogrzeby to jest tak no, zupełnie inaczej. Tu nawet to jest jedno z takich jakby momentów, kiedy owszem, oni się dogadują, ale dużo rzeczy się odbywa gdzieś bez słów, bo ja zauważyłem, że Filipińczycy sami z siebie, na przykład jeżeli chodzi o kwestie pomocowe, jeżeli coś tam robisz, to ci nie pomogą sami z siebie. Musisz im dokładnie powiedzieć, wytyczyć, słuchaj, czy zrobisz dla mnie to i to, albo nie wiem, dzisiaj będziemy robić to i to. I po prostu to jest kwestia takiego dogadywania się, a tu widzę, że to No funkcjonuje w taki sposób bardziej zwarty, nie? Teraz się zaczyna taki okres, kiedy ja już tu czuję od blachy, że, że robi się troszeczkę gorąco. Dzisiaj ten pogrzeb jest po godzinie czternastej. Jeszcze na pewno możecie gdzieś tam słyszeć ten, ten szum. Tutaj akurat nie ma żadnej plandeki. Jest mocny wiatr, więc ten wiatr gdzieś to tam niweluje, ale jest dużo napojów, jak widzieliście. Jest woda, Coca-Cola, jeszcze jakieś inne rzeczy. No takie typowe, wiecie, co, co Filipińczycy zazwyczaj piją. Jakieś tam coś na przegrywkę, no bo to jednak trochę potrwa. Na cmentarzu, z tego co pamiętam, to cmentarz w Manjuyod jest no nieosłonięty. Gdzieś tam w Bais zawsze mi się kojarzyło, że jest więcej tych, tych drzew, jest możliwość znalezienia tego jakiegoś takiego cienia, nie? No a tu jednak wyobraźcie sobie trzydzieści dwa stopnie i to słońce gdzieś tam jednak pali, ustać w tym wszystkim. No więc to tak mniej więcej e, wygląda. Także tutaj e, dzisiaj, e, co ciekawe, nie działa taki, wiecie, Filipino time, tylko faktycznie jak oni się umówili na tą godzinę czternastą, to o tej czternastej to dzisiaj się wszystko odbędzie, nie? Także um, no myślę, że dla was, dla osób, które gdzieś tam przylatują, odwiedzają Filipiny, a nie żyją jakby takim życiem, wiecie, rodzinnym filipińskim, to pewne takie rzeczy są dla was Um, gdzieś poza waszym zasięgiem, trochę może nawet niezrozumiałe, bo gdzieś tam zdarzy się wam widzieć ten pochód na, na ulicy, gdzie zmierza kilka ciężarówek pełen ludzi. To nie jest tak jak w Polsce, że pogrzeby są takie w wersji mikro, mikro. To naprawdę potrafi być do pięciuset, pięciuset i więcej osób, także to jest widoczne w białych strojach, nie czarnych, tak jak u nas gdzieś tam jest żałoba, także ubrani na biało. Natomiast większość z was nie doświadczy tego właśnie, jak to jest, jak ludzie w domach śpią, jak organizują się, że w kuchni potrafi być kilka palenisk, tak, nie tylko gazowe, ale i tam gdzieś, kurczę, w ten ich tradycyjny sposób, te woki, to wszystko po, poustawiane. Gdzieś na zewnątrz jeszcze nieraz na jakichś klockach, jakiś tam drut zbrojeniowy pospawany, żeby tylko był jakiś taki prowizoryczny ruszt. I, i to wszystko się dzieje, to jest tak olbrzymia ilość, wyobraźcie sobie, pięćset, pięćset osób, żeby to wszystko przygotować, nie? I ja myślę, że to jest właśnie jedna z tych rzeczy, której no, nie doświadczycie i to wiele takich spraw jest. Ja zauważyłem, że na przykład mm, youtuberzy, i to nie żeby był jakiś mój zarzut, bo ja wiem, że każdy ma prawo gdzieś tam wybierać sobie, co chce widzieć, co chce doświadczać, ale ja już zauważyłem, że większość właśnie tych youtuberów polskich, zagranicznych pokazuje zazwyczaj piękne miejsca tutaj, a bardzo mało mówi o tych, wiecie, sprawach związanych z tym, z tym życiem, tak? Bo to jest jednak część tego, mm, powiedzmy, życia, którą doświadczycie, jeżeli będziecie na przykład chcieli mieć żonę Filipinkę, to niestety, ale um, no nie ominie was w tym miejscu. Inaczej, jeżeli nie dotyczy was to, to te miejsce, powiedzmy, Filipiny będziecie znać tylko i wyłącznie z pozycji tego takiego, powiedzmy, turysty, więc ja staram się gdzieś tam na tym kanale opowiadać różne rzeczy, czasami tłumaczyć, co się skąd bierze, I wiecie, ja bardzo często, bo to nie pierwszy raz po, po ostatnim filmie gdzieś tam spotykam się z jakimiś tam zarzutami, że zajmuję się czymś, co nie jest moją profesją. No to wiecie, to jest takie moim zdaniem ograniczanie człowieka, że jeżeli jesteś tak jak ja na przykład mechanikiem, zajmuj się mechaniką, więc już wszystko inne nie może cię dotyczyć. A jednak ja powiedzmy sam uważam inaczej, że jeżeli interesuje mnie botanika, są różne inne rzeczy, nawet sprawy, z którymi ja nigdy wcześniej nie miałem do czynienia, to mając swój rozum, oczy, jestem obserwatorem, obserwuję, wyciągam jakieś wnioski em, i pozwala mi bynajmniej to gdzieś zrozumieć inny punkt widzenia, bo nawet tak jak nieraz się ludzie odnosili do pewnych rzeczy w taki sposób, wiecie, trochę brzydki, trywialny, ale no była, była w tym racja, tak, że życie w syfie, nie wiem, w jakimś tam ubóstwie. Nawet pamiętam, jak odniosłem się do komentarza gdzieś tam, e, znaczy komentarza, materiału publikowanego przez Rafała Barana, gdzie ktoś mu tam zarzucił, że mieszkasz w slumsach, tak? No to jest taki punkt widzenia ludzi. Z drugiej strony ci ludzie e, właśnie nie rozumieją, dlaczego tak jest. I ja staram się właśnie gdzieś tam stanąć w pewnym miejscu, poobserwować coś, bo na to się składa kilka czynników. Zachowania ludzkie, na przykład system, w jakim się żyje, pieniądze, jakie ci ludzie mają, to w jaki sposób or- organizowane jest życie w rodzinach, więc, więc to wszystko jakby, wiecie, składa się na tą jedną całość. Dlatego ja nie ograniczam sobie tego pola i broń Boże nigdy na przykład nie powiedziałem, że jacyś Filipińczycy są do dupy, źli, tacy, siacy. Wiecie, takie rzeczy mają gdzieś miejsce w Polsce, że ludzie są um, szufladkowani na jakichś lewaków, prawaków. Łatwiej się rządzi, kiedy się ludzi gdzieś tam dzieli, uważa się za lepszych i gorszych. Zauważcie, to nie jest tak, że się o kimś gada, że no dobra, ty jesteś inny, no wszyscy jesteśmy inni i, i teraz e, ta inność jest nieszkodząca. Tylko tu od razu się podkreśla taki, wiecie, kontekst, że jak już jesteś inny, no to musisz być zły, tak? Negatywny. Nie, ja zawsze mówię, ja bardzo chętnie podam rękę komuś, kto ma inne doświadczenia, inne zdanie na jakiś temat, bo to zdanie jest zazwyczaj, wiecie, wytworem tego, w czym, w czym tkwił, tak? Dlatego ja, no, to nie jest tak, że ja bronię jakiegoś tam zdania, ja staram się wypowiadać w najbardziej jakby możliwie neutralny sposób, nawet w kwestiach filipińskich, bo wiele rzeczy jest niedopowiedzianych, wiele rzeczy gdzieś tam jest nie, niedotykanych przez youtuberów ze względu na to, że na przykład Filipińczycy są tak specyficzni, że oni nie lubią krytyki, jak bardzo by to na przykład nie było prawdziwe, nie? I teraz kolejna rzecz to jest taka, jak nieraz spotykam się z tym, że Polak nie rozumie Polaka, to wyobraźcie sobie, jak Polak potrafi nie rozumieć Filipińczyka, gdzie to jest zupełnie inna, inna mentalność. Także no to, to tyle, jeżeli chodzi o taką rozkminę, która przyszła mi do głowy właśnie przy okazji e, tego pogrzebu. Zazwyczaj jak tu ktoś umiera, to Ja mam coś takiego, że przychodzi mi taki czas przemyśleń, podsumowania pewnych rzeczy. Dla mnie śmierć, tak słowem zakończenia, to nie jest koniec świata. Ja uważam, że to jest coś, co powoduje nastanie pewnych zmian, tak? I myślę, że każdy z nas ma inną filozofię dotyczącą życia, inną filozofię dotyczącą właśnie śmierci. Tak jak u nas my się smucimy, tu na Filipinach ja mam wrażenie, że nie wszyscy się smucą. Czasami ludzie gdzieś w pewien sposób celebrują to tak radośnie, także mają prawo wyboru i myślę, że no chyba nikt nie powinien tego krytykować, tak? To jest inna, gdzieś tam odmienna kultura, oni to robią w taki sposób, a ja bynajmniej staram się gdzieś tam pokazać i myślę, że tylko człowiek, który nie ma jakiejś empatii, gdzieś tam jest, nie wiem, ograniczony w pewien sposób albo ma taki, ja to nazywam takim, wiecie, pułapką w programie, w głowie, gdzie słysząc jedno słowo na zasadzie, nie wiem, lewak, foliarz lub inne jakieś tam rzeczy, zaraz się uruchamia, już mu się włącza całe spektrum, co to może być, nie? Ja też czytałem wiele rzeczy o Filipinach, niekoniecznie dobrych. Jedne rzeczy mi pomagają, gdzieś tam ustrzec się jakichś, powiedzmy, popełniania błędów. Inne znowu niekoniecznie miały zastosowanie. Ja dlatego mówię, są ludzie, ludziska i gdzieś tam na stu Filipińczyków może się trafić, powiedzmy, pięciu, którzy będą niefajni i niektórzy na nich akurat trafiają i mają złe doświadczenia. I myślę, że tak samo może być z tymi pogrzebami. Jeszcze jest kwestia, jakiego wyznania jest osoba zmarła. Może być to różne. Czasami są rodziny, które są po prostu niefajne na Filipinach. Jeżeli na nie traficie, to, to niekoniecznie wy będziecie się z tego cieszyć. Także pamiętajcie, to wszystko jest różne. Tu, tu trzeba gdzieś... Ja wiem, że jest ciężko być takim uniwersalnym człowiekiem, żeby każdy, patrząc na ciebie, nie robił z ciebie wroga, wiecie? Także to jest taki, taka myślę puenta dzisiejszego odcinka, że tu na tym pogrzebie dzisiejszym myślę, że każdy się odnajdzie bez względu na to, co sobie myślał i tak dalej. Ja to widzę tutaj, że Filipińczycy się potrafią zjednoczyć właśnie w tym, w tym dniu. Także trzymajcie się ciepło. Ja mam akurat ciepło, wiem, że w Polsce jest zimno. Do następnego odcinka. Cześć!